Na вопрос, to znaczy, Najważniejsze jak pytanie, jak daleko może się posunąć Putin? Odpowiedź następująca. Tak daleko, następujące. Tak daleko na ile będzie to możliwe, na ile mu pozwolą. Jeśli będą ustępstwa, będzie mój szedł, nie szedł naprzód. Niestety nie mamy do czynienia z taką sytuacją, gdy można się umówić tak jak na przykład uważali inni z Europy Zachodniej, że można dojść do kompromisu, że można. W jakiś sposób dogadać się z Putinem i że nie zareagowali na sytuację w Gruzji i to nie powstrzyma wobec tego Putina. I teraz Ukraina jest znowuż w kręgu zainteresowań Putina. Już mieliśmy do czynienia z taką sytuacją, gdy liderzy zachodni uważali, po co walczyć o kraj o którym nic nie wiemy, więc na przykład no, Czechy zostały oddane agresorowi. agresorowi. Więc agresor ma coraz większe czas, apetyty i idzie okańczy, naprzód. Na wieromu, Niestety, na jeśli chodzi o przełom, to przełomu już nie będzie i będzie szedł naprzód, nie dopóki nie zostanie powstrzymany. W jakim nazwone. kierunku będzie szedł Putin? Pani Merkel, która w ciągu dziewięciu lat uważała szczerze, że pełni wyjątkową rolę pośrednika między Zachodem a Rosją, Czyli dokładnie między Europą a panem Putinem, że powstrzyma apetyty Putina, że doprowadzi do jakichś kompromisów. W czasie wojny gruzińsko-rosyjskiej utrzymywała pozycję proputinowską. Nie wspierała członkostwa Ukrainy w NATO. Między innymi w 2008 roku ona zawetowała plan członkostwa Ukrainy na uh, to 9 lat później Dochodzi do wniosku, że jest to bardzo trudny moment prawdy, że była to polityka błędna, była to pozycja błędna. Więc jej komentarze i dzisiejsze wystąpienie Bundestagu pokazuje, że zbyt późno, ale jednak zrozumiała, że ona oraz cały świat ma do czynienia z zupełnie innym problemem zaczyna to rozumieć. Nie wszyscy liderzy europejscy to zrozumieli. Jeśli chodzi o ten problem, to nie jest to problem jedynie Ukrainy, jest to problem całego świata. Nie wszyscy zdali sobie z tego sprawę. Polska zdaje sobie z tego sprawę. Kraje bałtyckie to rozumieją. Niestety nie wszystkie kraje unijne rozumieją, jak wygląda prawdziwa sytuacja. Jeśli chodzi o tego potwora, to można zwalczyć jedynie wspólnymi wysiłkami kolejna czerwona kreska, której nie przekroczy Putin jest przekroczona, następnie kolejna czerwona kreska i tak dalej, i tak dalej, więc nie powstrzymuje to agresora tak naprawdę. Doprowadziło to do katastrofy. Merkel zrozumiała wyszucji, to i w swoim wystąpieniu w ona powiedziała wprost, że to jest próba globalnego przeglądu zasad gry na świecie. Było nawiązanie do pierwszej wojny światowej, drugiej wojny światowej, więc zrozumiała, co mówili eksperci przez dłuższy czas. Niestety, mamy do czynienia z tym aby powstrzymać naszego agresora, oznacza to, że nie wolno doprowadzić do klęski Ukrainy. Należy zrobić wszystko, co w naszej mocy, by Ukraina wytrzymała, by zwyciężyła. Od tego zależy nie tylko nasza wolność, nasza niezależność. To jest kwestia wolności i bezpieczeństwa na całym świecie, jeśli chodzi o podejście strategiczne. Zwycięstwa strategiczne mogą być osiągnięte jedynie wtedy, i rozumiemy to, gdy Rosja będzie demokratyczna i wolna. Wszyscy, którzy się nad tym zastanawiają. Powinni zdawać sobie sprawę, że jeśli chcemy wygrać tę wojnę, żeby agresor nie zwyciężył, mamy jedyny cel: demokratyczna i wolna Rosja, wolna demokratyczna Rosja, która szanuje międzynarodowo ustawione granice, która nie rozpatruje możliwości agresji bezpośredniej, agresji militarnej w stosunku do innych narodów. Kiedy Rosja będzie to uznała jako niedopuszczalne. To będzie wolna i demokratyczna Rosja, która tak samo jak Ukraina, Polska, kraje Bałtyckie, Bałtyckie wolna demokratyczna, wolne demokratyczne Niemcy bez względu na te problemy, które istniały w przeszłości. Jedynie wolna i demokratyczna Rosja doprowadzi do bezpieczeństwa w świecie, jeśli chodzi o wpływy. Sytuacja Wygląda w ten sposób, że żaden z czynników nie powstrzyma Putina jak na razie. Ponieważ jeśli chodzi o świadomość naszego agresora, rozpatruje te działania jako realizację misji, która jest dana odgórnie. Dlatego porównujemy to z tym, co się działo w pierwszej połowie XX wieku. Jaką cenę zapłaci Rosja? Gospodarka zapłaci wielką cenę. Obywatele Rosji zapłacą za to. Nie ma to żadnego znaczenia dla Putina. On uważa, że realizuje misję i chce zrealizować tę misję do końca. Należy to rozumieć, gdy ktoś się zastanawia. Przecież można to zmienić. Przecież są sankcje. Jest to po prostu śmieszne. Te sankcje tak naprawdę nie powstrzymają Putina. Logika dyktatury, a jest to logika dyktatury. E, e, jeśli, no, jeśli chodzi o Janukowicza, co powstrzymało Janukowicza, jeśli chodzi o Euromaidan. Czasem w żaden sposób nie możemy powstrzymać agresora. Nawet nie pomaga Biblia, Wołodzia oraz inni, ta Sotnia, która oddała swoje życie, żeby to powstrzymać. Niestety, gdy mamy do czynienia z agresorem, należy zapłacić najwyższą cenę. Jesteśmy zmuszeni zapłacić najwyższą cenę. Krym został anektowany, zabrany po prostu. Pomyśleliśmy, że na tym się Putin zatrzyma, zaczęła się agresja na wschodzie Ukrainy, co mogło powstrzymać agresora sprzeciw, sprzeciw i najwyższa zapłacona cena. Gdy mamy do czynienia z tego typu zachowaniem, niestety nie mamy żadnych innych środków.